I nie, nie będziemy pisać ankiet. Proszę z- zrobić notatkę i przedstawić wszystkim osobom, które robią wszelkiego rodzaju analizy, swoim zwierzchnikom, że mieszkańcy Chwaszczyna nie zgadzają się na żaden z przedstawionych wariantów, innych nie ma, nie znamy, na te, które zostały nam przedstawione, poinformowano nas. Nie zgadzamy się na żaden z nich ze względów społecznych, ponieważ ludzie są też środowiskiem. I te, te warianty dziś, o których nas poinformowaliście, niszczy, te warianty niszczą nasze środowisko ludzkie, nasze gniazda. My się też liczymy. Nie mówiąc o tym, że są absurdem urbanistycznym. Bo przecież my, Generalna Dyrekcja jako inwestor, ale jednak służba publiczna, nie może niszczyć urbanistycznie miejscowości, przez które przeprowadza swoje inwestycje. Natomiast każdy z tych wariantów niszczy urbanistycznie tą wieś, przedziela ją na pół, jest bezsensowna. I ja bardzo proszę dyrekcję, jesteście Państwo tutaj przedstawicielami, ażeby te wszystkie aspekty zostały uwzględnione i podane jako bardzo ważne ze strony społeczności Chwaszczyna.
Zapewniam Panią, zapewniam Panią, że tak się stanie i taki wniosek zostanie wpisany i będzie uwzględniony w raporcie, jak i w całym opracowaniu S T E.